Cześć, znowu witam. Um, dzisiaj rano jestem w innym miejscu, jestem przy oknie, czyli chyba trochę jak trup wyglądam. Um, no ale chciałam próbować inne światło. Dzisiaj oczy będą na niebieską, um, ale bardzo takie nosialne niebieskie, czyli wearable, czyli można to nosić i nie będzie za bardzo wrzucać oczy, ale jakoś ciekawsze będzie. Jak zwykle baza. Um, I chyba spróbuję obydwie oczy zrobić, bo to, to będzie z, z takiego samego stylu jak jeden filmik, który już jest na takie kremowo-karmelowe, brązowe oczy. Czyli taka mini paletka z Inglota będzie jako, jako ogólne kolory, takie kolory. I ja to robię z przyjemności, bo ja lubię wam, lubię wam pokazać to. Biorę jaśniejszy kolor tutaj pędzelkiem dwieście siedemnaście z M A C i nakładamy przez większość powieki, powiece, powieka. No, robię to z przyjemności, bo bardzo lubię to robić dla was, ale też, też robię dlatego, że jak ja zaczęłam używać kosmetyki, to mimo tego, że kolory są wszystkie razem już i po prostu oddają się do tego, że można je tak ułożyć. Ja też, ja dalej nie bardzo wiedziałam, co z nimi robić i w jakich ilościach i tak naprawdę gdzie. E, czyli może dla niektórych to być podstawowe, a dla innych nie. Um, przepraszam, nie wiem, czy słyszysz. Czyli to może być podstawowe dla, dla niektórych, a dla innych nie. I ja to robię po to, żeby chociaż jakiś pomysł dać. No. To jest bardzo taki, taki fajny, zimny, niebieski. Bardzo chciałam akurat robić takie oczy w takim kolorze. Mm, bo chciałam yy, po angielsku Ice Queen albo Snow Queen, czyli taka królowa lodowa. Nie wiem, czy to tak się powie. Jezu, przepraszam. Przed chwilą się obudziłam, naprawdę. I wychodzimy do galerii Mokotów. Niedługo. Czyli musiałam się obudzić dość szybko. Dobrze. Następnie pędzelek Sephory w takim stylu. Chyba teraz jest dwadzieścia, numer dwadzieścia jeden albo dwa, albo chyba. I teraz biorę ten ciemniejszy kolor, to, to znaczy ten średni kolor, otrzepać o rękę, nauczyłam się tego. Um, Bo jak, na, jak nałożysz od razu na pędzelek dosyć dużo tego pudru, tego cień e, i od razu na oczy, to jest większa szansa, że to ci po prostu spadnie na twarz. Em, to, co ci na rękę odpadnie, czyli robię tak, że kilka razy tak delikatnie o rękę trzepać. To, co spadnie ci na rękę, to jest duża szansa, że to by ci spadło na twarz. Ja akurat nie mam żadnego podkładu, ani pudru, ani nic na razie, ale... I, i, czyli bym nie zniszczyła tego, ale nie chciałoby mi się wycierać co chwilę twarz, ani na koniec wycierać, bo po co? Jak można to uniknąć, to po co nawet próbować tam. No, kolory wyglądają świetnie szaro. Na dworze znowu śnieg pada. Może pokażę wam pod koniec. Tak jeszcze drobniutko, ale, <clears throat> ale coś tam jest. Dobrze. Teraz najciemniejszy cień będziemy nakładać w załamaniu. Tu mam pędzelek Sephory. Mój jest numer osiemnaście, ale numeracja się zmieniła i chyba jest numer trzynaście. I naprawdę znowu odtrzepać kolor. Polecam ten pędzelek. Ten i ten, który przed chwilą miałam. Jak kupić tylko kilka pędzelków, to te są tak podstawowe, tak świetne, że, że każdemu polecam. Czy ma dużo, czy nie. Jak nie ma w ogóle pędzelków, to kupić te najpierw. Jak ma strasznie dużo, to dodać sobie te. To naprawdę są wyjątkowo świetne. Dobrze, i nakładamy ten kolor w, w załamaniu. I tak delikatnie, bo to delikatnie, pamiętaj, to są oczy. Nie każdy mi wierzy, jak ja mówię, że to delikatnie robię, ale ja bym nie chciała za mocno te oczy dziobać ani rozciągać. I tak samo w drugim oku. No, tak jak mówiłam, jedziemy do Mokotów dzisiaj, a później na Starówkę, bo proszę pamiętać, że jesteśmy turyści tak naprawdę. Dobrze. Trochę wysoko poszło. No to tutaj dorobimy, bo mi się podoba. Ten niebieski, ten, te wszystkie niebieskie kolory są tak ładne.
Dobrze. I tak jest. Wrócę szybciutko pędzelkiem na pierwszy kolor i w samym środku tu, gdzie nazywa się tear duct po angielsku, może ktoś mi powie po polsku. Tam, gdzie jak się płacze, to stąd zaczyna się. To znaczy stąd spadnie to zła, z, Jezu, to jest straszne słowo. Z, u, uzły, z. Przestanę, bo ktoś na mnie pokrzyczy, naprawdę już tak czuję. Dobrze. I mamy górne oczy. Ja troszeczkę eyelinera wezmę. Nie musicie już tego robić, ale ja uważam, że to dobrze wygląda. To jest taki eyeliner jak flamaster z firmy M A C, z nowej kolekcji. Teraz można kupić, polecam. Nazywa się Penultimate Liner. Jeszcze nie jestem całkiem przyzwyczajona do niego. Ale zrobić sobie czarną kreskę nad oczami. Pójdę do środka jeszcze trochę. Ja robię to w małe kreski, małe, małe kreski. Normalnie zaczynam od środka, tak jak tu zrobiłam. I wtedy można troszeczkę bardziej do środka iść. Jeszcze skończę jedno oko, bo nie wiem jak, ile mam czasu. I na dole granatowym, granatowa kredka, czy... Yy, no chyba to jest kredka. Nakładam przez całe oko na dole. I jeszcze raz wracam do tego pędzelka pierwszego z Sephory, ten na główne kolory. I nakładamy troszeczkę jaśniejszego koloru, najjaśniejszy kolor na dole pod, pod oczem tej linii tutaj. I tak samo zrobię z drugiej strony. No i oczywiście będzie to już na rzęsy. Um, może to skończę to jedno oko, jak powiedziałam, zrobię. Używam M A C Plush Lash i przez całe rzęsy i już. No, mam nadzieję, że Wam się podoba. Na razie, pa.